Siema, Strani, w kolejnym filmie na ekranie. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, pokażę wam, jak połączyć się online w Among Us. Ale zanim to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika i dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienie na bieżąco o moich filmikach, a my zaczynamy. Ok, klikacie online. Tutaj macie do wyboru host, public albo private. To klikacie host, create game. I tutaj wybieracie sobie ilość impostorów. Ja na przykład wybiorę 3. Teraz wybiorę sobie mapkę na przykład Polus i wybiorę ilość osób 9. I w tym momencie klikam Confirm. I teraz, gdy już wejdziemy na serwer, tutaj pod takim napisem Start pojawia się code UIOSZ, na przykład UJOSZ. I ten kod właśnie, o, za chwilę nas wywali, bo jest późna godzina. I po prostu, nie wiem, jakiś komunikat mi się wyświetla, ale tak, wam tego się nie wyświetli, później czekacie, a wasi znajomi dołączą właśnie na kod, który był zapisany. I w ten sposób będziecie mogli grać. Właśnie, bo gdy wpiszą kod, patrzcie tutaj, private, enter code i tutaj wpisujecie ten kod, który był. Ja wpiszę się jakiś inny. Nie ma takiego kodu, wiem. Wiem, no i słuchajcie, w tym momencie właśnie łączycie się ze znajomymi, możecie grać. To, słuchajcie, możecie wybrać jak... No dobra, nieważne. No i słuchajcie, to by było na tyle. Już wiecie, jak się połączyć ze znajomymi. W Among Us jest bardzo przydatne, ponieważ nie jedna osoba chce grać ze znajomymi, a nie umie, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa, cześć. Pyk.